I już siemanko, z tej strony Michaelski Ty. Dziś jesteśmy na przejeździe kolejowym w Wałczu, na ulicy, której nie pamiętam. Przejazd ma 4 rogatki i 4 sygnalizatory świetlne. Przejazd nie jest z bombardiera. No i przejazd znajduje się na linii kolejowej numer 403. Tak dokładnie na 23 kilometrze, 754 metrze tej oto linii kolejowej. Zaraz ma przejechać pociąg relacji Szczecin Główny Piła Główna. No i co? Poczekać trzeba chwilkę. Mrówkowy. Jedzie! Jedzie! Pomachamy! Dobra, nie trzeba. Pan nam odmachała teraz. Oto przyjechał pociąg relacji Szczecin Główny, Piła Główna. No i otwiera. O! I otwiera. Przejedzie pociąg relacji Piła Główna Stargard. Ojej. Przyjechał pociąg relacji Piła Główna Stargard. Więc to już by było na tyle. Więc żegnam się z wami, wpadajcie na mój kanał. Pa, pa!